Cześć, tutaj Bartek Białkowski. Chciałem wszystkich serdecznie zaprosić na ostatni ligowy mecz Olimpii Elbląg w tym sezonie. 11 maja o godzinie 17 Olimpia będzie grała z Resovią Rzeszów. Jest to bardzo ważny mecz, także mam nadzieję, że stawicie się licznie na trybunach i będziecie wspomagać olimpijczyków w walce o utrzymanie. Także zachęcam wszystkich do kupienia biletów i stawienia się na tym meczu. Pozdrawiam.
Cześć, z tej strony Patryk Sokołowski. Chciałem zaprosić wszystkich kibiców Olimpii Elbląg na sobotni mecz z Resovią Rzeszów, który odbędzie się 11 maja o godzinie 17 na Agricola 8. Mam nadzieję, że licznie stawicie się na stadionie, bo chłopaki bardzo liczą na wasze wsparcie i mam nadzieję, że będziecie naszym 12. zawodnikiem. Sam grałem na Agricola 8 takie mecze o dużą stawkę i ten mecz też jest bardzo ważny i mam nadzieję, że także będziecie wspierać tak jak we wcześniejszych latach i chłopaki na pewno dadzą z siebie 100%. Ja bardzo w nich wierzę i wiem, że są w stanie utrzymać tę ligę i że zrobią to, że Olimpia Elbląg zostanie w drugiej lidze. I mam nadzieję, że im w tym pomożecie. Także kupujcie bilety, przychodźcie w sobotę, wspierajcie drużynę i po prostu zrobimy to wszyscy razem. Pozdrawiam serdecznie.
Cześć, z tej strony Filip Burchardt. Zapraszam wszystkich kibiców Olimpii Elbląg na mecz z Resovią na Agricola 8. Wspierajcie drużynę, bądźcie z nimi, pomóżcie im w tych ciężkich momentach.
Drodzy Elblążanie, drodzy kibice, w najbliższą sobotę odbędzie się bardzo ważny mecz Olimpii Elbląg o utrzymanie drużyny w drugiej lidze. Zapraszam wszystkich Elblążan, kibiców na stadion Agricola na godzinę 17, żebyśmy wspólnie dopingowali naszych piłkarzy do tego, żeby ten mecz rozstrzygnąć na naszą korzyść. Klub Olimpia Elbląg jest w drugiej lidze i chcemy, żeby tak pozostało. Walczymy razem!
Też Olimpia też wygrała i też 1-0.
Zaczęła rysować się przewaga gospodarzy, ukoronowaniem której była ładna bramka strzelona głową w 30. minucie przez Antona Kolosova. I to w dużej mierze dzięki niemu Olimpia dowiozła jednobramkową przewagę do końca meczu.
Panowie, w sobotę musi być powtórka. 11 maja, w sobotę o godzinie 17 gramy z Resovią. Bądźcie naszym 12. zawodnikiem, kibicujcie nam. Walczymy razem!
Zapraszam na mecz Olimpia Elbląg Resovia Rzeszów. Zapraszam wszystkich znajomych i kolegów z rodzicami i wszystkich innych kibiców Olimpii Elbląg. Na godzinę 17 w sobotę. Ja też tam będę, więc do zobaczenia.
Cześć kibice Olimpii Elbląg. Ja już bilety na spotkanie Mistrzostwo drugiej Ligi Olimpia Elbląg Resovia Rzeszów kupiłem. Dla siebie, dla syna. Miejsca, które są wolne po prawej, po lewej, czekają na Was. Przyjdźcie, stawcie się licznie. Ze znajomymi, z całą rodziną. Zapełnijmy stadion ZKS-u. Kibicując, będziemy wspierać naszych chłopców w walce o kolejne trzy bardzo nam potrzebne punkty. Także wspierajmy Olimpię, przyjdźmy, stawmy się licznie. Cześć, do zobaczenia, czekamy na Was.
W sobotę o godzinie 17 przy Agrykola. Widzimy się po raz ostatni w tym sezonie. Bądźcie z nami, walczymy razem.